Wyjątkowy hybrydowy S U V w doskonałej cenie. Ford Kuga Plug-in to dynamiczny, a zarazem ekologiczny S U V. Hybrydowa jednostka napędowa o mocy dwustu dwudziestu pięciu koni mechanicznych oferuje doskonałe osiągi przy jednocześnie niewielkim zużyciu paliwa. Sam zasięg elektryczny Forda Kuga to nawet pięćdziesiąt sześć kilometrów w cyklu miejskim. Wyższy prześwit sprawia, że Ford Kuga bez problemu radzi sobie w miejskim terenie, gdzie krawężniki i podjazdy bywają trudne do pokonania. Duża przestrzeń bagażowa oraz składana tylna kanapa sprawiają, że Ford Kuga to także doskonałe auto rodzinne. Ford Kuga Plug-in dostępny w doskonałej cenie od stu pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy czterystu złotych lub w opcji miesięcznego pakietu Ford Wynajem w cenie osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych netto miesięcznie. Zapraszamy do naszych salonów Auto-Boss, gdzie nasi doradcy zaprezentują najkorzystniejsze opcje finansowania i dopasują wyposażenie do Państwa potrzeb.